Dzisiaj jest chilling, leżing, pleżing, odpoczywanie. Ale fajnie, ale mięciutka poduszka. Normalnie, wiecie co? Dzisiaj nic nie robię. Nie robię, dzisiaj jest wolne i będę leżał.
Aaaa!
Ej, co jest grane?
Rodzę!
Ktoś krzyczy, ej, co się dzieje?
Rodzę!
No nie, ja dzisiaj chciałem leżeć, chciałem odpoczywać, kurde. <laughs> Niestety nie da rady. Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
Smajslow!
Co się dzieje? Żono, żono, słuchajcie, mam żonę, tak, mam żonę na Brookhaven, ale co się dzieje, co się dzieje, co się krzyczysz? A gdzie tu, w łazience jesteś?
Ja rodzę!
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? W sypialni?
Sypialni!
Nie, tu nie. Gdzie jesteś? Już biegnę, już biegnę, już mąż biegnie, mąż biegnie. Co się stało z twoim brzuchem?
Ja rodzę!
Oj, ona rodzi! Aaa, ona rodzi! Co zrobić? Ja nie wiem, co zrobić!
Szybko, do szpitala musimy jechać!
Co zrobić? Co zrobić w takiej sytuacji? Panika! Nie!
Szybko!
Co zrobić? Do szpitala chyba! Co się dzieje? O nie!
No tak, szybko, szybko!
Ale jaki wielki brzuch! Ja takiego brzucha nigdy nie widział! Chłopie, babo, jaki ty ma brzuch? <laughs> Jaki brzuch?
Musimy działać, to boli!
Ej, dobra, to boli, dobra, weźmy się skupmy, wezmę cię na ręce. Leci, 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 to nowe frisbee SmileSlow! Uwaga, bo rzucam! Uff, złapałem. Jak to się szybko kręci. Nowe, pomarańczowe frisbee SmileSlow, którym możesz sobie porzucać. I mam też nową piłkę SmileSlow Team, którą możemy nadmuchać. Zobaczcie tylko, jaka duża. I możemy sobie podbijać. Pum, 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 pum. A na koniec zostawiłem najlepsze. Spójrzcie, co mam w rękawie. To opaska odblaskowa SmileSlow Team. I po lekkim uderzeniu sama zawinie się na twoją rękę. Wszystkie te rzeczy znajdziecie na moim sklepie smileslow.pl. Zapraszam. Chodź, wezmę cię na ręce. Idziemy, idziemy, dawaj, wskakuj na ręce. Biegniemy, biegniemy do szpitala, do szpitala, do szpitala, szpital z wielkim brzuchem.
Szybko!
Zobaczcie, jaki ten brzuch jest wielki. Jak on wystaje, on jest taki pionowy.
Ała!
Ile tam, co jest? Co ty w tym brzuchu masz? Co ty w tym brzuchu masz, słyszysz? Co tam jest?
No jak to co?
Nie wiem co, bejbusie, ale ej, ale przecież tylko się rodzi jednego bejbusia, właśnie, a taki wielki brzuch. A biegnę do szpitala, szybko biegniemy za...
Może to jeden wielki bejbuś.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, szpital jest naprzeciwko, akurat bardzo blisko, biegniemy do szpitala. A wy kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, ścigam się z wami na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy ode mnie? Czy ja biegający do szpitala, czy wy klikający łapeczkę w górę? Za 3, 2, 1, klikajcie łapeczki, teraz biegnę z żoną, bo rodzi szybko do szpitala.
Klikajcie te łapeczki!
Dzień dobry, dzień dobry, pani pielęgniarko, moja żona rodzi i nie wiem, mam bardzo duży brzuch, ale to bardzo, bardzo, bardzo duży, niespotykany.
Pomocy!
Pomoc, pomóż, dobra, mówi, że chyba tutaj musimy wejść, okej, pokazuje nam, no to więc wchodzimy, idziemy, jest już otwarta sala gotowa, dobra, elegancko, już wkładam tutaj, opuść, dobra, proszę się położyć. Gdzie? Nie tam, kurde. Nie na poduszkę, tutaj, dobrze, dobrze.
Aj!
Co zrobić w takiej sytuacji, co mamy teraz robić?
Ała!
O, badanie, badanie trwało, bada, okej, wzięła słuchawkę, dobra, bada, bada, bada. Okej, zatrzymy. <laughs> Ale taki wielki brzuch.
I co, pani doktor?
Co tam się znajduje w środku w tym brzuchu?
Dobra, ona patrzy, dobra, ja se siadę, bo zaraz normalnie zemdleję. A wy widzowie możecie, wiecie co, porzucać moim nowym frisbee, patrzcie, mam fajne, eleganckie takie. Moja żona rodzi, to ja mam czas powiedzieć o moich nowych rzeczach na moim sklepie, patrzcie, ona tam, o tam sobie leży, a ja sobie będę gadał. <laughs> Badanie trwa, ja będę se rzucał, ta la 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 la. Mam fajne frisbee, dlatego że daleko leci, patrzcie, ja rzucę. Tam mam więcej jeszcze tych frisbee i więcej o, mi spadła poduszka. Patrz, rzucę. Puu! A i nie widzieliście, tam poleciała. Możecie sobie porzucać, to bardzo daleko leci, w zależności jak mocno rzucicie. Ale nie tylko, jak nie chcecie rzucać, to mam też inne rzeczy, na przykład oto opaskę odblaskową, patrzcie na to. Ona się rozciąga, jest taka zwinięta, patrzcie, jest taka zwinięta i ją teraz rozciągnę, patrz. Uwaga. Ziu, ziu, patrzcie, jaka długa, jaka długa, jaka długa, jaka długa. Pum, taka długa. I sama się zawinie na ręce, patrzcie, uderzę lekko. 3, 2, 1, pum, sama się zawinęła, zobaczcie. SmileSlow Team jest tutaj napisane, SmileSlow Team i minka uśmiechnięta. Fajna opaska, zapraszam, pierwsza linia w opisie smileslow.pl. Woohoo, SmileSlow Team. Dobra, i jak tam? Badanie już przeszło, bo gadałem o sklepie. <laughs> Jak tam? Żyję, żona czy nie? <laughs> Wow, co to jest? Co to pani robi za sprawdzenie? Wszystko dobrze, żonka? Wszystko w porządku? Ten brzuch jest taki wielki.
Wszystko będzie dobrze?
No nie wiadomo. Co teraz, pani? Pani, co teraz? Co teraz? Napisała coś.
Co?
Proszę szybko, szybko iść za mną.
Szybko? Co się dzieje?
Napisała, proszę iść szybko za mną. Idziemy, idziemy. Czekaj, ja ją przyniosę, bo ona nie może iść. Chodź, ja cię przyniosę. Dawaj, chodź, wskakuj, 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 wskakuj na moje ręce.
No.
Wskakuj na moje ręce, kurde. Możesz iść? O, to idź, no nie muszę cię nosić.
Dobra, idę, idę, no.
<laughs> Dobra, nie muszę cię nosić, jak umiesz jeszcze chodzić. No, ej, co jest na salę operacyjną? To już się dzieje, pani! To już trzeba operować?
Ja rodzę!
<laughs> O nie! To już serio tak szybko? Ja nie jestem na to przygotowany, ja jeszcze myślałem, że to za kilka miesięcy, a nie teraz, kurde! Napisała, tak musimy operować. Ale co, sikierą?
Co pani ma w ręku?
<laughs> Od kiedy się operuje sikierą? Kurde, ej, pani, pani, co pani robi? Co się dzieje? Chyba coś widzę, tam coś wystaje! Ej, tam jest główka wystaje, wychodzi główka, proszę, proszę to wyciągnąć, no pani, ja nie wiem co robić.
Aaaa! Szybciej!
Trzeba złapać to rękoma, czekaj, łapię. <laughs> Łapię, wychodzi chyba. Wychodzi, wychodzi, dobra, wychodzi, wychodzi, dobra. Co to za bejbuś? Zaraz. To jest bejbuś?
Co to?
Co to kurde jest? Ej, to jest moje dziecko? <laughs> Nie wiem co to, ale ty dalej masz brzuch, ej,
Co to jest?
Jestem baby Spiduś.
co jest? Ej, czemu masz dalej taki wielki brzuch? Jakby...
Ale ja dalej rodzę!
Dalej? To jest więcej niż jeden bejbuś? Pani! Proszę mi powiedzieć.
Co się dzieje, pani pielęgniarko?
Ej, to jest jeszcze jedno niż więcej dziecko. Urodziłaś Spidermana Bejbusia! To jest mały Spiderman!
Jestem Spider-Man.
Ej, to jest mały Spiderman! Urodziłeś Bejbusia Spidermana! O kurde, mam dziecko Spidermana, w szoku jestem totalnie. Jeszcze będzie, tak, będzie jeszcze jeden, jeszcze kolejny będzie.
Dalej rodzę!
Dobra, dobra, idę się zaopiekować naszym Bejbusiem. Ej, nie skacz tak, nie skacz tak. Zaraz przyjdę, zaraz przyjdę, żono, wytrzymaj. Chodź tu, Bejbusiu, chodź tu, chodź tu, Bejbusiu.
Jestem najlepszym Spider-Manem.
Ostrożnie, ej, nie skacz tu mi, chodź tu, chodź tu, ja cię muszę do domu zaprowadzić. Chodź tu, chodź tu. Bejbuś Spiderman tutaj jest, zobaczcie.
<laughs> Jak ty skaczesz, jak ty szybko biegniesz.
Ciu.
I lol, ej, moja żona urodziła bejbusia Spidermana, nie wierzę w to. Ej, uważaj ty, gościu, <laughs> nie biegnij tak.
A na to, tutaj, hop, hop.
Ej, po drzewach skacze, co jest? Jak ty wysoko skaczesz w ogóle? Patrz na to, patrz, patrz, jakie pozy. Ej, jak ty tak wskoczyłeś i tak tutaj, patrz, patrz, ja też tak potrafię. <laughs> Stary też tak umie. Ej, o, ty masz po staremu tak, od starego ty masz.
Ja to po tobie tak mam, tak dokładnie.
Patrz, <laughs> on ma to ode mnie, ja też tak umiem, czekaj, stary też tak wejdzie, pokażę ci.
O, pa! Spiderman, Spiderman.
Spiderman, Spiderman, kurde, <laughs> o, to się na pewno uczyłeś ode mnie, przecież genetyka przechodzi na drugiego. No kurde, no.
No nie, to nie, prędzej po mamie już tak mam.
<laughs> No nie, no dlaczego ja nie umiem, on umie, no. A po ojcu na pewno coś masz. O, ja skoczyłem, widzisz? Mówiłem, że masz po ojcu to, bo ojciec też tak.
No, dokładnie.
<laughs> Ojciec też tak potrafi skakać.
I na drzewo.
Dobra, ej, ale fajnie. No to fajnego mam bejbusia, cieszę się takiego Spidermana. A co jeszcze potrafisz?
Musimy uratować świat.
Świat chcesz uratować jako bejbuś? Serio?
Dokładnie tak, no.
Nie, no patrz, patrz, jakie malutkie masz rączki, takie słodziutkie. Ojeju, patrz, jaką ma rączkę malutką.
Czy ty mi nagrywasz?
<laughs> Jaki bejbuś Spiderman. <laughs> Ej, fajnie, słodko wyglądasz. Chodź za mną, zaprowadzę cię do domu mojego, bo ty jesteś moim bejbusiem, więc ty musisz...
Nie mam czasu, muszę ratować świat.
Ej, co jest? <gasps> On dał dookoła... O lol, jakie badygi. Ja cię kręcę. Co ty zrobiłeś? Chcesz ratować świat jako bejbuś?
No.
Serio?
Tak, uratuję.
Ale jesteś jeszcze za mały, jak nie masz pozwolenia od taty. Tata się nie zgadza. Chodź.
Tata, pozwól mi ratować świat.
Nie jesteś za mały, musisz urosnąć. Chodź za mną, idziemy do domu. Muszę się z tobą zaopiekować, bo żona, twoja mama rodzi jeszcze dalej, wiesz? Muszę się tobą zaopiekować, bo twoja mama jeszcze bardziej rodzi.
A, no okej. To ja będę miał blata?
Idziemy tutaj. Co?
Będę miał blata?
Blata, tak, będziesz miał blata. Nie wiem jak, nie wiesz jakiego.
Ja, też będzie super jak ja?
Nie wiesz jakiego.
Czy nie? Czy ja super?
Dobra, tak, bo to będzie super. Chodź tu, chodź tu, to jest twoje łóżko. Ja idę jeszcze po drugiego, bo się drugi rodzi. Tu masz być, po prostu i bądź, dobra? Tak?
Dobra, oczywiście.
Zwiń te swoje pajęczyny i nie skacz, masz być, kurde, w tym łóżku. Dobra, zaraz przyjdę.
Dobra.
Okej, biegnę teraz szybko, szybko do żony biegnę. Bejbusia zamknąłem już domciu. Zamykamy dom, czekaj, zamknę go na wszelki wypadek na kłódkę. Teraz zamkniemy dom na wszelki wypadek, czekaj. Okej, pyk, zamknąłem dom. Czekaj, muszę strzelnie. O, teraz zamknięty. Teraz szybko biegniemy do szpitala. Zobaczyć, bo drugie dziecko się rodzi. Ja myślałem, że tylko będzie jedno, ale jeszcze jest drugie. Szybko musimy to zobaczyć. Jakie będzie drugie? Jak pierwszy to był Spider-Man Bejbuś, to kurde, co to będzie drugie? Szybko biegniemy, żono, biegnę, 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 szybko. Biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę, biegnę, co dalej rodzisz? No nie wierzę w to, ten brzuch jest dalej, ten brzuch jest dalej bardzo wysoki.
Tak, tak!
Jakby ciąża się nie zatrzymuje. No dobra, no to w takim razie pomóc pani przy czymś?
Rodzę, rodzę!
Rodzi, o nie, to się znowu dzieje! Co to będzie, co to będzie? Uwaga, pielęgniarka ciągnie, lekarka, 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 patrz, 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 idzie, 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 coś idzie, coś idzie, coś idzie, coś się wychodzi.
O!
Coś wychodzi, coś wychodzi, coś wychodzi.
Idzie!
Bejbuś wychodzi, bejbuś. Co jest?
A!
Co to za bibuś?
Co on ma na sobie?
Ej, czemu on ma... On ma marynarkę bogacza. Co jest? Jesteś moim synem?
Tata!
Jak tak? Ja jestem tata, ja jestem tata, ja jestem, no. Czemu tak wyglądasz?
Cześć, tata! Cześć, mama!
Wow! Ej, skąd ty masz taki garnitur bogaty?
Cześć! Ogólnie to ja jestem bogaty, mogę... Wiecie co? Dopiero się urodziłem, chodźcie na lody!
Ej, co jest moja żona? Moja żona urodziła bogate dziecko i dalej brzuch jest duży. <gasps> Jeszcze kolejne dziecko?
No!
Ej, trzecie będzie, trzecie będzie. Ej, żono, ty oszalałaś normalnie. Nie no, masakra, trzecie będzie.
Ja? Ja tego nie planowałam!
Dziękuję pani pielęgniarko, mam coś dla pani, proszę.
Ej, pielęgniarko, będzie trzecie. Ej, on płaci kasę za urodzenie.
Proszę bardzo.
Skąd ty masz tyle kasy, bejbuś? Ej, skąd ty masz tyle?
Daję, daję pani.
Ten jej płaci normalnie kasę za... Jo, ej, ja mam bejbusia bogatego.
Ja jestem bogaty, ja mam kasy dość.
Dobra, to ja idę zaprowadzić go do domu, żono, i zaraz przyjdę, dobrze?
O!
Poczekaj, rodzi kolejne trzecie.
Dobra, wracaj szybko!
Ja, dobra, to jest dwójk, teraz drugie.
Tata, tata, mam chęć na lody, chodźmy na lody.
Już idę, już idę, no chodź. Na lody chcesz, ale ja nie mam pieniędzy, nie stać mnie. Nie.
Spokojnie, ja mam pełno kasy.
Jo, ile kasy!
Chodź, chodź.
<laughs> Jo, ile kasy, ty urodziłem bogatego dzidziusia.
Dawaj na lody idziemy.
Jo! Ale fajnie, dobra, no to idziemy, idziemy. No to jak mnie zapraszasz? No ja nie mam kasy, ale jak stawiasz? Ty...
Chodź, chodź, tutaj, tutaj na lody.
Urodziłem normalnie chłopa, który ma kasę. To ile? Bejbusia w sensie.
Halo, dzień dobry, wszystkie lody poproszę, kasę tutaj macie.
Wszystkie lody wykupujesz? Serio? Wszystkie lody?
Tak jest, bierz, ojciec, chcesz.
Ja bym chętnie wziął kubek Smileslowa. O, taki fajny, elegancki kubek. A ty też byś wziął kubek od taty? Taki fajny? Zobacz.
No, pewnie, żebym wziął, jeszcze bym ci zapłacił za niego.
Zobaczcie, widzę, taki fajny kubek mam. A ej, a chciałbyś tak na przykład takie zdjęcie z autografem, ze Sebkiem? Zobacz to. Ej, Busiu, mam takie fajne. Patrz na to, widzisz?
Wow, jak zdjęcie!
Widzisz, tu jest Sebek, tu jest podpis mój autograf tutaj jeszcze i jest jeszcze Sebek.
Ej, ja też takie chcę.
Do każdego zamówienia, jak coś byś zamówił na przykład bluzę, albo może jakieś półki, piłki, ja mówię półki, <laughs> piłki, frisbee, <laughs> zamawia, zamawia!
Czekaj, czekaj, ja już zamawiam, już zamawiam. Halo, cały sklep SmileSlow poproszę.
Co? Cały sklep chcesz wykupić? Wszystko chcesz wykupić?
Tak jest, proszę, z przywózką. Do widzenia, przelew wyślę.
Nie! Ej, on chce wszystko wykupić, ty!
Zamówiłem cały sklep twój.
Cały sklep, ale co ja będę sprzedawał moim widzom, moim? Ej!
No, to mówisz, chodź na lody.
<laughs> Wykupił cały sklep, o nie widzowie, spieszcie się. On chce mi wykupić wszystko, no i wtedy nic nie będę miał, no nie.
Ej, w ogóle słuchaj, bo mi tu na laptopie przyszła taka wiadomość.
Co? Co jest? Na laptopie zamówienie robi przez internet. Ej.
Wiadomość mi przyszła, że bank chce ode mnie pożyczki pożyczyć. Musimy iść do banku.
Jo! Ej, do banku, dobra, no to idziemy w takim razie do banku, chyba wypłaci kolejne. Widzę, no to idziemy, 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 dobra, szybko biegniemy.
Szybko do banku, do banku, do banku, do banku.
Jakiego mam bogatego dzidziusia i to jest mój syn, to jest mój syn, ja jestem tatą. Elegancko. Ej, fajnych mamy dzidziusiów, nie, widzowie? Mam Spidermana, Bejbusia, teraz Bejbusia bogatego. Jo, no idziemy teraz, zanim szybko iść do bankomatu wypłacić kasę, ale jasne.
Brookhaven Bank, dobra.
Halo, dzień dobry.
No skąd ty masz tyle pieniądzów?
Kasa dla mnie, całość.
<laughs> Tu jest bankomat, tu jest bankomat, get cash, tutaj jest.
Dobra, czekaj, wypłacam wszystko.
Okej, wypłaca. Jo, <laughs> wypłaca to! Patrzcie, bierze, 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 wypłaca kasę, ile kasy?
O, dobra, dobra, mamy kasę.
Jo! Ma kasę, dobra, daj, daj, daj ojcu trochę, daj ojcu trochę.
Trzymaj, dam ci, trzymaj, ja mam kasy dość.
Jest, zostałem, patrzcie, on kasę dał mi!
Tu całą walizkę będziemy się rozdrabniać.
<laughs> Dzięki, dobra. Słuchaj, idziemy do domu, chodź do domu, chodź do domu. Ja cię zaprowadzę do domu, tam jest kolejny Baby Spider-Man.
Gdzie jest twój dom?
Chodź, pojedziemy autem, ja postawię auto. Albo chyba, że ty masz jakieś auto fajne.
O, pewnie, że mam. Ha, i to jeszcze jakie?
Bo ja mam takie stare, zobacz, ja mam takie, tata nie stać.
Co to za szrot jest? To nie, ja mam lepsze.
Ty masz lepsze? To pokaż, jakie masz lepsze.
No zobacz, możemy tutaj Nissanem jechać.
Jo! Wow! To jedziemy twoim, moim nie.
Dobra, ja kieruję, wsiadaj.
Dobra, ej, ty chcesz kierować jako bejbuś, dopiero co się urodziłeś.
Tylko ja nie wiem gdzie, dobra, to ty kieruj.
<laughs> Dopiero się urodził, no to może ja będę kierował. Jedziemy, jedziemy, dawaj!
Ej, czekaj, czekaj.
Bejbusiu, dawaj, jedziemy!
Dobra, jedź.
No jedziemy, jedziemy szybko do domu.
Gaz do dechy, mandaty ja płacę.
Z kasą jedziemy, z kasą. Dobra, czekaj, przyspieszę prędkość, dam 200. Gaz do dechy!
Dawaj, stary, ciśnij.
O, teraz lewo! Tu jest mój dom, tu jest mój dom. Poznasz swojego brata. Poznasz swojego brata, proszę bardzo.
O, ja mam brata?
Tak, masz brata. Chodź tutaj, zapraszam. Tylko się proszę z nim nie kłócić.
Poka mi go.
Tutaj jest brat, chodź, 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 chodź. Będziesz miał braciszka, braciszek jest tutaj. Sobie proszę poznać.
O, spadłem z tych schodów.
Cześć, braciszek Spiderman. On sobie hoduje pająki, no nie wytrzymię. Serio? Ile pająków to masz, kurde?
Ja tutaj mam własną tą farmę.
Nie, ile pająków on ma?
Co to za słaba chata jest w ogóle?
Ile pająków, co jest?
Ej, nie narzekaj na naszego tatę.
Ej,
A to jest mój brat?
Bo zaraz się
nie kłóćcie się, opoznaj...
O, jakie pająki, co on tu ma?
pajęczyną tam trafię.
Ej, nie kłóćcie się z bratem, no, macie się...
Czemu on jest taki biedny?
To jest twój brat, on się też urodził, to jest Spiderman baby.
A ja biedny jestem, ja jestem Spidermanem.
Ale on kasy nie ma.
Baby Spiderman i bogacz, ale jazda, ale mam bibusi, co? No idziemy jeszcze trzecie się rodzi.
Ale cię ratował, a nie.
No ja, tata zaraz przyjdzie, bądźcie tutaj, się nie porozwalajcie.
Dobra, stary, my się pobawimy.
Da, szybko, szybko, szybko idę po trzeciego bejbusia, dlatego że trzeci się jeszcze rodzi. Ciekawe, co to będzie w ogóle. Ja jestem ciekawy, jaki trzeci może być. Mam Spidermana, to jeszcze bogatego, a co teraz będzie? Teraz ja biorę słuchawki, ja będę słuchał i co tam jest w brzuchu w mojej żonie? Co jest? Kolejne trzecie dziecko wychodzi? No nie!
Tak, trzecie wychodzi!
Kolejne trzecie! Kolejne trzecie idzie. Jakieś włosy ma blond? Czekaj, co to będzie, co to będzie, co to będzie? Wychodzi, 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 idzie, idzie, idzie.
Wychodzi!
Patrzymy, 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 patrzymy.
A!
Superman! Ej, co? Baby Superman? Nie wierzę w to. Baby Superman. To jest babyś jako Superman, patrzcie. Jaką ma pelerynkę. Jo! Co jest grane? Ej, mam syna Supermana. Tego bym się nigdy nie spodziewał. O, wreszcie twój brzuch zniknął. O, uff, nie masz brzucha.
Tak, to już koniec.
Dobra, jest, okej, koniec brzucha.
Nareszcie.
Brzuch już jest normalny, zobaczcie. Nie mamy brzucha, ale mamy za to trzech bejbusi. Trzech synków mamy, słyszysz? Trzech!
Ale to dużo.
Chodź, zaprowadzę cię. Ciekawe, co on potrafi, ten bejbuś. Dobra, chodź, tylko ostrożnie. Uważaj na mamę, bo on pewnie ma dużo siły jako Superman, nie? Wychodzimy ze szpitala, jupi! To jest mój samochód, chodźmy.
Udało się.
Jedziemy, tylko że mam dwa miejsca. To przyjdzie z buta. <laughs>
Aha.
<laughs> Dobra, nie no, żartowałem. Dobra, chodźmy razem się przejść na spacer.
No właśnie, na spacer chodźmy.
Chodźmy razem na przejść. Idziemy, ja ci pokażę kolejnych bejbusiów. Mamy razem dwójkę, znaczy trójkę, ale dwójka już jest w domu. Ciekawe, jak się oni poznają. <laughs> Co oni będą do siebie mówić. Chodź, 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 Supermanie, tylko on ma bardzo dużo siły. Uważaj tylko, żebyś nic nie rozwalił. Chodźmy tutaj, chodźcie tu.
No ostrożnie, Supermanie.
Proszę bardzo. O, zobaczcie! Co jest, ile pająków, ile kasy! Ej, co wy tutaj zrobiliście, bejbusie? Mnóstwo kasy,
Jeju, co tu się dzieje?
My tu imprezę
pająków.
Bo mamy kasę pełno.
robimy.
Poznajcie nowego waszego syna, zobaczcie, to jest Superman, baby.
Kolejny superbohater.
Superbohater jakiś?
O nie, mam trzech teraz potężnych dzieciaków.
Ale to biedak jest.
Ale będziemy ratować świat razem.
No proszę się tutaj... Ja po całym dniu jestem zmęczony, idę się położyć. Proszę tutaj nie hałasować.
Ja też jestem zmęczona.
Dobra, idziemy elegancko, tak. Co oni tutaj zrobią, to ja nie wiem, ale jestem zmęczony po całym dniu rodzenia normalnie. Tak jestem zmęczony. Chętnie bym się teraz owinął w koc. Tutaj o, mam taki fajny koc. Idziemy, chodź żonko, idziemy pod koc tutaj sobie elegancko, patrz.
Dobra.
Taki mam fajny koc, o. Uuu, to jest mój koc, widzowie, to jest mój koc. <laughs> Idziemy sobie elegancko spać, zobaczcie. O, patrzcie. <laughs> Tak będę nagrywał. Ty, drugi odcinek ja tak nagrywam. <laughs> To ja tak będę nagrywał sobie elegancko. Dobra, ale no i teraz można od razu żyć. Ej, co się dzieje? Ej, co się dzieje z ekranem? Nawala ekran! Ej, dzieciaki, zachowujcie się, bo dom nam rozwalicie! Co oni robią u góry? Ty nawalają, żono!
Zabawa.
Impreza!
Ej!
Już! Wszystkich zaprosiłem!
Ej, nie tak mocno!
Tak jest!
Dom się zburzył!
Juhu.
Ej, co jest?
Jej.
Co wy zrobiliście, dzieciaki?
Co wy zrobiliście, bachory? No nie, no masakra!
Tate, nie przejmuj się, nowy kupimy!
Supermanie, rozwaliłeś dom!
Spiderman, Spiderman.
Rozwalili nam dom, kurde, no nie!
Ojciec, ja czasu nie mam, idę ratować świat.
Ich się nie da ogarnąć!
No ten idzie ratować świat, ten rozwalił dom.
Ja idę kasę zarabiać!
Ten idzie kasę zarabiać.
Ej, gdzie wy idziecie? Halo!
Dzieciaki nam uciekły, łapie
Ktoś
Dzieci nam
żono!
okrada
uciekły!
Chodźcie, tu bachory, jedna rzecz.
bank, ja muszę go ratować.
Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.